Wyobraź sobie spotkanie, które przeczy wszelkim zasadom. Metodyczny nauczyciel i zbuntowana kowbojka. Dwa przeciwstawne światy zderzają się, tworząc historię, której nikt się nie spodziewał. Dziś na Globalne Fantazje przedstawiamy Desert Hearts, film z 1985 roku, który zrewolucjonizował kino dzięki przyspieszającemu puls romansowi. Poznaj wszystkie sekrety i dowiedz się, dlaczego ta historia pozostaje niekwestionowanym klasykiem. Vivian Bell jest nieskazitelną nauczycielką literatury angielskiej z pozornie uporządkowanym życiem, ale jej post-ity i formalne garnitury skrywają serce, które szuka czegoś więcej. Przyjeżdża do Reno w Nevadzie, aby się rozwieść, ale to, co znajduje, to nie tylko wolność, ale iskra, która na zawsze zmieni jej świat. Tam poznaje Kay Rivers, wolną i wybuchową artystkę kowbojkę, która żyje poza zasadami. Kay nie wierzy w ograniczenia, a jej uśmiech jest wyzwaniem, którego Vivian nie może zignorować. Ich pierwsze spotkanie jest jak błyskawica na pustyni, nieoczekiwane, elektryczne i niemożliwe do zapomnienia. Ten uśmiech, ta przytłaczająca energia zaczyna przełamywać bariery, które Vivian budowała przez lata. Gdy ich spojrzenia krzyżują się w tym jałowym krajobrazie, zaczynają mówić własnym językiem, cichą grą uwodzenia, która stawia wszystko pod znakiem zapytania. Vivian walczy z własnymi lękami i uprzedzeniami, podczas gdy Kay reprezentuje ścieżkę do nieznanego, do wersji siebie, którą zawsze chciała odkryć. W każdej rozmowie, na każdym spacerze w palącym słońcu rośnie więź, która wykracza poza powierzchowność. Czy kiedykolwiek czułeś, że jedno spotkanie może zmienić wszystko? Opowiedz nam o tym w komentarzach. Vivian przybywa do Reno z wahaniem i nieśmiałymi krokami, ale Kay wciąga ją do swojego świata z przepełnioną pewnością siebie. Ich rozmowy wykraczają poza słowa, między rzeźbami i spacerami po pustyni. Miłość zaczyna rosnąć w pęknięciach ich życia. Każdy gest, każda cisza jest naładowana znaczeniem. Subtelny taniec między dwiema duszami poszukującymi siebie nawzajem. Ale nie wszystko jest łatwe. Frances, makocha Kay, podejrzliwie przygląda się nowemu związkowi. Na ranczu pełnym napięć uczucia przeplatają się z zazdrością i lękami, niczym wiatr hulający po suchych terenach. Obecność Frances nieustannie przypomina o przeszkodach, które muszą pokonać, o normach społecznych, które grożą rozdzieleniem tego, co połączyło serce.
Film jest rozwinięciem intensywnych spojrzeń i znaczących milczeń. Vivian chce być tylko przyjaciółką, ale jej serce woła o coś więcej. Jest odważna i pełna pasji, gotowa zerwać kajdany czasu i żyć swoją prawdą z całą siłą swojego wolnego ducha. Kogo byś poparł? Zostaw nam swoją opinię poniżej. Na imprezie, między tańcami i ukradkowymi spojrzeniami, Vivian stawia czoła swojemu strachowi i zaczyna puszczać łańcuchy, które ją więzią. Jej chemia z K przeradza się w wir, który grozi zmieceniem wszystkiego na swojej drodze. Każde spotkanie jest krokiem w kierunku wolności, zerwaniem z przeszłością, która nie może już ich powstrzymać. Decyzje stają się trudniejsze, miłość bardziej intensywna. Każda scena to małe emocjonalne trzęsienie ziemi, które trzyma w napięciu. Historia opowiada nie tylko o zakazanej miłości, ale także o odwadze zmierzenia się z uprzedzeniami, własnymi lękami i społeczeństwem, które nie zawsze jest gotowe zaakceptować to, co inne. Czy kiedykolwiek musiałeś wybierać między tym, co bezpieczne, a tym, czego naprawdę chcesz? Opowiedz nam o swoich doświadczeniach. Kiedy Vivian i K spotykają się w motelu podczas burzy, wszystko zmienia się na zawsze. To chwila pełna czułości, pasji i wrażliwości, która zamienia pustynię w raj dla zakazanej miłości. Chwila, w której świat zewnętrzny znika, a wszystko, co pozostaje, to siła dwóch serc, które ośmielają się bić razem. Ten film przypomina nam, że miłość nie rozumie zasad, etykiet ani narzuconych ograniczeń. Jest to wezwanie do słuchania tego, co dusza woła w ciszy i znalezienia siły, by podążać ścieżką, która naprawdę należy do nas. Ale jak wszystko w życiu, ścieżka prawdziwej miłości nigdy nie jest prosta. Vivian staje w obliczu wiru emocji, które popychają ją do granicy między rezygnacją a całkowitym oddaniem się. Jej wątpliwości rosną z każdą chwilą, gdy zdaje sobie sprawę, że miłość do K to nie tylko romans, ale osobista rewolucja, która rzuca wyzwanie wszystkiemu, co kiedykolwiek znała. Nie jest łatwo przełamać wieloletnie uprzedzenia, zakorzenione lęki czy zerwać z oczekiwaniami, które narzuca społeczeństwo. K, z jej wolnym, niepokornym i buntowniczym duchem, zmaga się również z własnymi demonami i ranami z przeszłości. Jest nie tylko kobietą, która ma odwagę kochać bez strachu, ale także siłą, która inspiruje Vivian do odkrywania swojej najgłębszej prawdy, do uwolnienia się z niewidzialnych łańcuchów, które ją więzią.
Razem zaczynają budować schronienie, w którym mogą pokazać swoje prawdziwe ja, bez masek i uprzedzeń, gdzie każdy pocałunek i każde spojrzenie jest aktem odwagi i afirmacji. Film Desert Hearts w mistrzowski sposób ukazuje, jak pomimo strachu, niepewności i zewnętrznych oczekiwań, miłość może stać się najbardziej radykalnym i wyzwalającym aktem. Vivian i K stają się symbolami tej cichej walki, żywym świadectwem tego, że szczęście często leży po drugiej stronie ryzyka i odwagi, by być tym, kim naprawdę jesteśmy. W każdej scenie reżyseria i kreacje aktorskie uchwyciły tę wyjątkową mieszankę napięcia i czułości, pasji i wrażliwości, która sprawia, że Desert Hearts jest niezapomnianym klasykiem. Suchy, pustynny krajobraz Reno staje się idealną scenerią dla tej opowieści o wyzwoleniu, odkrywaniu siebie i transformacji. To miejsce, w którym kurz i światło mieszają się z intensywnością stłumionych emocji, które eksplodują w chwilach czystej ludzkiej więzi. Czy kiedykolwiek czułeś, że miłość sama w sobie jest aktem buntu przeciwko establishmentowi? Powiedz nam w komentarzach, co oznacza dla ciebie zerwanie łańcuchów społecznych, aby żyć swoją prawdą i być autentycznym. Chcemy usłyszeć twoje historie i przemyślenia. Ostatnie chwile pokazują nam, że choć życie jest nieprzewidywalne i pełne wyzwań, siła prawdziwej miłości zawsze znajdzie drogę. Vivian i K, pomimo zewnętrznych przeszkód i wewnętrznych konfliktów, zdołali zbudować więź, która wykracza poza słowa i konwencje społeczne. Ta miłość jest potężnym przypomnieniem, że czasami wystarczy iskra, aby rozpalić ogień, który nigdy nie zgaśnie. Desert Hearts to nie tylko film o miłości, to hymn na cześć odwagi bycia sobą, piękna płynącego z różnorodności i magii, która powstaje, gdy dwie dusze łączą się bez zastrzeżeń i strachu przed osądem. Historia zachęca nas do refleksji nad znaczeniem akceptacji naszych emocji i walki o to, czego naprawdę chcemy, nawet jeśli ścieżka jest niepewna lub trudna. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, pamiętaj, że miłość może rozkwitnąć w najbardziej nieoczekiwanych miejscach i że autentyczność jest zawsze najlepszym sposobem na znalezienie szczęścia. Czasami jedynym sposobem na szczęście jest zerwanie z tym, czego wszyscy od nas oczekują i odważenie się żyć według własnych zasad.